Dzień dobry. Znajdujemy się na terenie kompleksu muzealno-edukacyjnego Willa Bzów, gdzie w ramach kolejnego dnia festiwalu Zofiówka odbywają się przygotowania do spektaklu teatralnego inspirowanego postacią Aleksandry Piłsudskiej. Premiera tego spektaklu odbędzie się we wrześniu w Muzeum Józefa Piłsudskiego w Sulejówku. A już za chwilę moimi gośćmi będą osoby odpowiedzialne za to przedsięwzięcie, Karolina Pluta i Pamela Leończyk. Karolino, opowiedz proszę krótko, dlaczego to właśnie Aleksandra Piłsudska została twoim natchnieniem do powstania tego spektaklu?
Z jakichś powodów nie wiemy o niej za dużo. Dopiero się dowiadujemy. Więc tym to było takie oczywiste, że jeżeli jest jakaś kobieta, która ma fascynujący życiorys i ja się dowiaduję o niej pracując tutaj, to chciałabym się dowiadywać więcej. I ta jakaś ciekawość tego, tej kobiety, jej życiorysu sprawiła, że właśnie zaczynamy z Pamelą tworzyć spektakl inspirowany jej postacią.
Tak, ale też taka perspektywa, że w przestrzeni społecznej, kulturalnej, politycznej również jest z, wciąż zbyt mało kobiet i też z takiej właśnie potrzeby zaznaczenia widzialności, słyszalności kobiecej perspektywy postanowiłyśmy rozpocząć ten projekt tutaj.
A czy sądzicie, że pomimo upływu lat Aleksandra Piłsudska może być wzorem dla współczesnych kobiet i czego mogłaby nas nauczyć?
Ja tak wzięłam oddech na hasło wzór, bo e, chyba nie chciałabym budować tutaj, pokazywać, że o, to jest wzór godny naśladowania. Raczej jakaś inspiracja. E, to była niezwykle odważna kobieta, żyjąca totalnie w poprzek epoce, w której żyła. Podejmowała samodzielnie decyzje, często takie wbrew obowiązującym zasadom. I ta odwaga mnie bardzo inspiruje. A czy to jest inspirujące dla innych? Myślę, że może być.
I też myśląc trochę na opak, yy, czytając wspomnienia Piłsudskiej, widzimy, że ona głównie pisze o swoim mężu. I swoją perspektywę gdzieś ukrywa i uważa ją za nieważną. I znowu podkreślając ten właśnie motyw niesłyszalności i niewidzialności kobiet i myśląc o, o tej inspiracji trochę na opak, czy o tym wzorze trochę na opak, chcemy mm, przedstawić historię, która y, może być pokazywana właśnie jako warta usłyszenia, czyli, y, czyli jeżeli ona sama o sobie myślała, że może nie warto o sobie mówić, bo Józef jest ważniejszy, bo, bo mój mąż jest ważniejszy, to teraz chcemy pokazać, że nie, że właśnie te historie kobiece, y, które często były związane też nie tylko z polityką, ale też z ogniskiem domowym, również mają wartość.
A proszę powiedzcie, jak będziecie pracować w ramach tego projektu teatralnego?
Mhm. Myśmy już trochę zaczęły pracować. To, że dzisiaj rozpoczynamy pracę nad spektaklem, to jest jakiś kolejny etap. Wcześniej pracowałyśmy warsztatowo, między innymi zapraszając na warsztaty pod takim przewrotnym tytułem A kogo obchodzi ta historia? Z między innymi mieszkańcami i mieszkankami właściwie Sulejówka, z kobietami, też takich matki z córkami w gronie międzypokoleniowym. I w trakcie tych warsztatów usłyszałyśmy bardzo dużo też osobistych historii kobiet, takich dotyczących właśnie ich widzialności, ich, ich słyszalności, ich głosu dzisiaj w dwudziestym pierwszym wieku. I te historie współczesne są dla nas takim też zapalnikiem do tego, żeby działać. I mówię o tych warsztatach dlatego, że wychodzimy od takiego mm, szukania w tym, co jest tu i teraz, o czym dzisiaj mówią kobiety, dziewczynki, ale też mężczyźni. I o tym, że nie, nie rościmy sobie prawa do tego, że my tutaj jako tandem reżysersko-dramaturgiczny wiemy wszystko i mamy pomysł i teraz będzie tak, jak my powiemy, tylko raczej otwieramy ten proces i zaprosiłyśmy artystów i artystki, którzy, mam nadzieję, staną się współautorkami tego przedsięwzięcia.
Tak, założenie jest takie, że będziemy pracować partycypacyjnie, demokratycznie, horyzontalnie w tym procesie. E, czyli każdy ze, z twórców, którzy przyjdą do nas, e, dzisiaj się spotykamy po raz pierwszy w takim gronie artystycznym, e, że rzeczywiście będziemy tworzyć ten materiał wspólnie, bazując na przykład na wspomnieniach Piłsudskiej właśnie, na tekstach mm, kultury, które nas dzisiaj inspirują, e, ale też na tekstach historycznych, które dzisiaj mogą też znaczyć coś innego niż kiedyś.